Hello.
Yo, yo! Ale razem! Yo, yo! Yo, yo! Yo, yo! I uwaga, będziemy powoli startować. trzy, dwa, jeden, zero!
Staszek August Józefa, zanim tronu się doczeka.
To w młodzieńczych życia latach działał jako dyplomata.
W Petersburgu, gdzie rozwinął nić uczucia z Katarzyną.
Staszek August Poniatowski nie był boski, bo miał troski. Staszek August Poniatowski nie był boski, bo miał troski. Kiedy już się tronem cieszył wśród rodaków i pieleszy,
Miał reformy na uwadze i to te o dużej wadze.
a dowodem tu konkretnym był Sejm Wielki, czteroletni,
Gdzie po jego to przemowie konstytucji tekst majowej
uchwalono z tym, że nacisk naszych notorycznych braci
uruchomił Targowicę, niszcząc dzieło to na nice.
Ważna zdarzeń to przyczyna, to działalność Emry Staszek August Poniatowski, nie był boski, Poniatowski, Staszek August Poniatowski, nie był boski.
Jeśli chodzi o stolicę, zafundował jej mennicę,
A w Łazienkach całkiem nowe wzniósł obiekty pałacowe,
gdzie co czwartek na posiłek spraszał literacką siłę.
On to sprawił, że otworem z bogusławskim dyrektorem
Stanął Teatr Narodowy, przyszło także mu do głowy,
by fajansu stworzyć zakład w Belwederze dał więc nakład.
Pragnąc, by nie było marnie z armatami lud pisarnie.
Start do życia wręcz powołał też rycerska słynna szkoła.
Miała w nim inicjatora, pierwszy numer Monitora.
Dzięki niemu wyszedł w druku i narobił sporo huku.
Wsparł Komisję Edukacji Narodowej,
Nie bez racji Staszek August Poniatowski nie był boski, bo miał troski. Staszek August Poniatowski nie był boski, bo miał troski. Staszek August Poniatowski nie był boski, bo miał troski. Poniatowski Józef książę Krzyż Virtuti z tym się wiąże.
Bo go ustanowił w ten czas, tak by czyn ten upamiętniał.
Bratrzy po rozbiorze trzecim udał śmierci się naprzeciw.
Król ostatni Baciaryli zadbał, byśmy portret mieli.
Teraz skupcie się, psu braty, bo ważniejsze padną daty.
jeden siedem siedem dwójka i raz siedem dziewięć trójka.
Po rozbiory pierwsze dwa są, które dzielą ziemię naszą.
jeden siedem dziewięć piątka, po raz trzeci ziemię lwowa.
jeden siedem dziewięć mała konstytucja trzeci maja.
jeden siedem dziewięć cztery Pan Kościuszko
Wszyscy razem Staszek August Poniatowski nie był boski, bo miał troski. Staszek August Poniatowski nie był boski, bo miał troski. Wszyscy razem Staszek August Nie był boski, bo miał troski. Staszek August Poniatowski nie był boski, bo miał troski. Staszek August Poniatowski nie był boski, bo miał troski. Dłużej was nie chcemy męczyć, więc sięgnijcie po podręcznik. Staszek August! Everybody say yo! Everybody say yo!
Wypada mi teraz tak mówić przez jakiś czas.